Serdecznie dzisiejszych bohaterów, czyli uczniów klasy pierwszej i drugiej oraz ich najbliższych, czyli kochanych rodziców. Może gdzieś jest babcia albo dziadek, też ich bardzo, bardzo serdecznie witam. Pamiętam twarze tych maluchów pierwszego września i zaniepokojone spojrzenia rodziców, co też tutaj będzie się działo. I proszę Państwa, pstryk, koniec roku i już wszyscy wiemy, co tu jest, jak tu jest, a przede wszystkim, że tu jest dobrze. Moi kochani, nadszedł czas zbierania plonów całorocznej nauki. Dzisiaj dostaniecie świadectwa, dostaniecie nagrody, podziękujecie swoim paniom za naukę, pożegnacie się i przez dwa miesiące będziecie pięknie, wspaniale i bezpiecznie wypoczywać. Ale o tym wypoczynku i o wakacjach opowiedzą Wam wasi starsi koledzy z klasy czwartej. Oddaję im głos. Panie zawiadowco.
Dzień dobry, witamy wszystkich dostojnych gości na naszej wspaniałej uroczystości. Przywitania przyszła pora. Witamy serdecznie panią dyrektor i pana dyrektora. Uśmiechy mamy dla pań właścicielek.
Nie da się ukryć to logiczne. Witamy równie gorąco grono pedagogiczne, księży, pracowników szkoły, rodziców kochanych i przyjaciół dobrze nam znanych. To dla wszystkich bardzo ważna chwila, bo przecież rok szkolny mija.
Nastał czas życzeń, podziękowań, wspomnień i na to spotkanie cieszymy się ogromnie! Jeśli mowa o sprawach radosnych, do których się tęskni, na które się czeka, to chyba każdy przyzna mi rację, że szczególną satysfakcję sprawiają wszystkim uczniom wakacje.
Niech żyją wakacje, niech żyje wolny las. I niebo, i słońce, i wolny, swobodny czas. Pojedzie z nami piłka, i kajak, i skakanka. Będziemy grać siatkówkę od samiutkiego rana. Gorące złote słońce na ciemno nas opali. W przejrzystej, bystrej rzece będziemy się kąpali. Niech żyją wakacje, niech żyje wolny las. I niebo, i słońce, i wolny, swobodny czas.
Już czerwiec otwiera lata bramy, a tam czeka na nas las. A w chłodnym mroku lśnią słońca polany, strumyk na kamykach gra.
Tam będzie czas posłuchać, jak szumią trawy, zobaczyć, gdzie śpi ptak i odkryć nieznane dotąd sprawy, milczenie stawów, zapach ziemi. A nasze książki i zeszyty tymczasem powędrują na półkę, na zasłużone wakacje, a w szkole opuszczone ławki i tablice wyśpią się wreszcie za czasy wszystkie.
Jeszcze tylko spakować marzenia, kupić bilet i do pociągu wsiąść. Szkoła na nas zaczeka. Wrócimy do niej we wrześniu. Z gór, z nad morza, stamtąd i stąd.
Czas teraz na wycieczkę do lasu i nad rzeczkę. Mama pakuje kanapki, jabłka i termos z herbatą. Tato wędkę szykuje i siatkę na motyle. A ja tyle w sobie mam szczęścia. Muszę się podzielić z wami. Garść dam Basi, garść Leszkowi, a garść kotu dam, żeby nie było mu smutno, kiedy w domu zostanie sam.
Pójdziemy leśną ścieżką. Cicho, cicho. Może zobaczymy sarniątko z sarenką. Może wiewióreczkę małą, jak wesoło skacze z gałęzi na gałąź. I niech nikt po lesie nie gwiżdże, nie woła. Może usłyszymy puchanie dzięcioła.
A teraz, moi mili, wakacyjne dobre rady żabek ani jady!
Kum, kum. Po pierwsze, drogie dzieci, proszę w lesie nie śmiecić, nie rzucać puszek, papierków z kanapek oraz deserów. Po drugie, jak wszyscy wiecie, słychać śpiew ptaków w lecie. Warto powstrzymać swe krzyki, by nie uciekły do Afryki. Las to również dom zwierząt. Sarny, zajączki tam siedzą, I niech wasz pobyt w leśnej gościnie przyjaźnie dla wszystkich upłynie.
Las nie może się bronić, to wy musicie go chronić. Pomagając przyrodzie w potrzebie, robicie coś także dla siebie. Las dziękuje wam cieniem, zdrowym powietrzem, czystym strumieniem, a jesienią obdarzy grzybami i złotem liści pod stopami. Ale uwaga, łakomczuchy, by was nie rozbolały brzuchy, to omijajcie leśne przysmaki, których nie znacie. Jasne, chłopaki?
To teraz, moje dziateczki, porady z innej bajeczki, gdzie bawić się można bezpiecznie, a przy tym radośnie i grzecznie. Posłuchać zatem wypada, gdyż będzie to ważna rada. Nie baw się blisko ulicy w małym mieście czy też stolicy. I niech ci nie przyjdzie na myśl ścigać się z pojazdami. To niebezpieczne, niemądre i grozi wypadkami.
Co do kąpieli, to rzecz wspaniała, lecz kąp się, gdy mama jest blisko. Wtedy w razie potrzeby pomoże ci. Lecz to nie wszystko. Patrz najpierw pilnie dookoła, czy kąpiel nie jest wzbroniona. Gdyby tak było, nie próbuj zanurzyć w wodzie ramiona.
Letnie słońce, choć dzieci lubi czasem, niestety zbyt mocno świeci. Tak więc długie kąpiele słoneczne mogą się stać niebezpieczne. Ruszając w drogę masz do zabrania krem i olejek do opalania. Koniecznie zabierz żel na komary, gryzą tak bardzo, że nie dasz wiary. Za to polecam wam w dobrej wierze wędrówki piesze i na rowerze.
Na wycieczkę chodźcie z nami, zielonymi drożynami, leśną dróżką nad potokiem, między sosen pnie wysokie. A las śpiewa, a las szumi, las zielony wita nas jak umie, leśnych głosów echem, srebrnej wody śmiechem, ptasim graniem i śpiewaniem wita dzieci las.
Pociąg już odjeżdża, słychać gwizd, już miasto poza nami. Jutro wyślemy pierwszy list z namiotu pod sosnami. Zielone ściany będą tam, zielone będą stoły, a list nasz będzie taki sam, zielony i wesoły. A gdy, się, a gdy zielony liścik ów listonosz wam przyniesie, dowiecie się już z pierwszych słów, że dobrze nam tu, w lesie.
Sto Sto uśmiechów na minutę, przyjacielu. Sto uśmiechów i już jesteś bliżej celu. Sto uśmiechów na, mi- na liczniku zawsze miej. Sto uśmiechów na minutę nigdy mniej.
Super Ekspres już odjeżdża. Chcesz się wybrać do Paryża, do Madrytu, Barcelony? Wrócisz pewnie opalony. I do Pragi, i do Wiednia. Możliwości sto, nie jedna.
A w Wenecji gondolami możesz pływać kanałami, możesz znaleźć się na Krymie lub wakacje spędzić w Rzymie. Więc wsiadajcie!
Wsiadamy i o uśmiechach nie zapominamy.
Do widzenia, kochani! Do widzenia! Tyle jest do zobaczenia.
Kochani, prosimy teraz o zabranie głosu panią Teresę Dziedzic.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Tak jak powiedziała Pani Maria na początku, ani się obejrzeliśmy, jak nam minął ten rok szkolny. Wszystkie dzieci bardzo, bardzo pracowały i teraz chcieliśmy, od razu chciałam powiedzieć, że wszystkie dzieci z klas pierwszych, taka jest u nas tradycja, razem z świadectwem otrzymają nagrodę książkową w klasach od swojej pani. Natomiast z klasy drugiej dzieci otrzymają tutaj nagrody książkowe, a świadectwa w klasie. Zapraszam panią Krystynę Siemińską, wychowawcę klasy drugiej A. Zapraszam Jakuba Żaka, który otrzymuje nagrodę za bardzo dobre wyniki w nauce i bardzo dobre zachowanie. Brawa! Proszę Państwa, chciałam powiedzieć, ponieważ w czasie pierwszej części naszego spotkania z klasami cztery sześć i gimnazjum pani Żak otrzymała podziękowania ze strony szkoły za swoją pracę. Natomiast chciałam również podziękować w imieniu wychowawczyni klasy drugiej A za pracę na rzecz tej klasy. Proszę Tomasza Ziorę. Poproszę Maksymiliana Stasiaka. Poproszę Zuzię Tomiczek. Gratuluję Ci, Zuziu. Poproszę Oliwiera Rusina.
Poproszę Konrada Jaskułę. Poproszę Aleksandra Frasunka. Poproszę Emilkę Bartkowiak. Proszę Państwa, nasze dzieci brały udział w zewnętrznych konkursach. Ja proszę pierwszaków o spokój. Brały udział w zewnętrznych konkursach, w olimpiadach interdyscyplinarnych i zajmowaliśmy tam wysokie miejsca, mamy laureatów. I chciałam przeczytać, że Aleksander Frasunek zajął czwarte miejsce w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Olimpusek. Zapraszam! Zuzia Tomiczek otrzymuje dyplom laureata za zajęcie ósmego miejsca w tejże olimpiadzie. Krzysztof Bartkowiak zajął dziewiąte miejsce w tej olimpiadzie. Maksymilian Stasiak zajął jedenaste miejsce w tej olimpiadzie. Jakub Żak dwunaste miejsce zajął. I Igor Musiał zajął piętnaste miejsce w tej olimpiadzie. Zapraszam teraz panią Katarzynę Wójcik. Mamy uczniów klasy drugiej B. Zapraszam Marlenę Kawkę. Gratuluję Ci, Marlenko. Gratuluję. Zapraszam Jakuba Szymkowskiego. Zapraszam zaraz Wiktora Olejaka. Zapraszam Bartosza Jodłowskiego.
Gratuluję Ci, Bartosz. Zapraszam Marię Jagosz-Bielaszka. Gratuluję, Marysiu. Zapraszam Wojtka Harmatę. Gratuluję. Zapraszam Aleksandra Stekla. Zapraszam Piotra Bartków. Gratuluję. Zapraszam Zofię Włoch. Gratuluję. Lilianę Wójcik-Mirską. Gratuluję. Beatę Gruszczyk. Gratuluję. Zapraszam Barbarę Szwarc. Tak jak w poprzedniej klasie, dzieci z tej klasy również zostały laureatami Olimpiady Olimpusek. Bartosz Jodłowski, laureat czwartego miejsca. Zapraszam. Gratuluję, Bartuś. Marlena Kawka, laureatka trzeciego miejsca. Gratuluję, Marlenko. O, Basia Szwarc niepotrzebnie wracała, laureatka trzeciego miejsca. Kuba Szymkowski, laureat drugiego miejsca. Proszę Państwa, chciałam podkreślić, że w tych olimpiadach bierze udział kilka tysięcy osób w Polsce, więc to jest naprawdę wspaniały wynik. Proszę bardzo, Aleksander Stekla, siódme miejsce w tej olimpiadzie. Beatka Gruszczyk, dwunaste miejsce.
Wiktor Olejak, dwunaste. I Julia Paszko, dwunaste miejsce. Proszę Państwa, tak jak powiedziałam, bez pomocy Państwa, bez dobrej współpracy, bez życzliwości szkoła nie może istnieć bez rodziców. Dlatego bardzo doceniamy tych, którzy szczególnie pomagają nam i chcieliśmy im podziękować. Przeczytam jeden tekst i poproszę potem rodziców. Dyrekcja Niepublicznej Szkoły Podstawowej Akademia Żaków składa serdeczne podziękowania pani Dorocie Bartkowiak za owocną współpracę, życzliwość i pomoc. Pani Doroty chyba nie ma. Wydelegowałam. Proszę uprzejmie. Bardzo proszę, chcieliśmy podziękować Państwu Magdalenie i Przemysławowi Ziora. Bardzo proszę. Dziękujemy serdecznie. Chcieliśmy podziękować pani Edycie Jagosz-Bielaszka. Dziękujemy serdecznie. Chcieliśmy podziękować pani Joannie Czaban. Chcieliśmy również podziękować pani Dorocie i Piotrowi Mazur. Zapraszam, panie Piotrze. Serdecznie dziękuję. I chcieliśmy podziękować pani Aleksandrze Adamasze-Golejak.
Proszę Państwa, e, poproszę jeszcze Panią Marię o zabranie kilku słów, e, powiedzenie na temat tego wspaniałego pucharu, który otrzymaliśmy.
Proszę Państwa, co roku bierzemy udział w takiej pięknej akcji międzynarodowej, która nazywa się Pola Nadziei. W tym roku także braliśmy udział w tej akcji. I gdyby nie dzieci, a przede wszystkim gdyby nie Państwo, w tej akcji nie odnieślibyśmy sukcesu, nie dostalibyśmy po raz kolejny pięknego pucharu i dyplomu. Odprowadziliśmy na budowę, na wyposażenie już w tej chwili stacjonarnego hospicjum imienia Jana Pawła drugiego prawie pięć tysięcy złotych, co na taką małą szkołę jest naprawdę bardzo dużym osiągnięciem, ale nie byłoby tego osiągnięcia, gdyby nie Państwa zaangażowanie, gdyby nie Państwa pomoc i gdyby nie Państwa wielkie serca. Serdecznie dziękuję w imieniu władz Stowarzyszenia Hospicyjnego i wszystkich, którzy będą z tego hospicjum korzystać. Dziękuję Państwu uprzejmie.
To są brawa dla Państwa. Proszę Państwa, dzieciaki kochane, przechodzimy zaraz do klas, do swoich pań. Życzę Wam bezpiecznych, wspaniałych, zdrowych wakacji. Naładujcie akumulatory, przyjdźcie z wielką siłą, ochotą i radością we wrześniu do szkoły. Państwu również życzę odpoczynku, radości i do zobaczenia we wrześniu. Do widzenia.